Mam na imię Samantha. Przez 18 lat żyłam w cieniu. A konkretnie w cieniu mojej siostry bliźniaczki Emilii. Urodziłyśmy się tego samego dnia i mamy tę samą twarz, ale na tym nasze podobieństwa się kończą. Emily była jak słońce. Jasna, aktywna, kochana przez wszystkich. Ja natomiast byłam jak księżyc. Cicha, introwertyczna, zawsze ukryta przed światłem słonecznym. Dla naszych rodziców, Jamesa i Lindy Chen, Emily była idealną córką. Osiągała doskonałe wyniki w nauce, była aktywna w zajęciach pozalekcyjnych, towarzyska i charyzmatyczna. Z drugiej strony ja byłam tą drugą córką. Nie tak inteligentną jak Emily, nie tak towarzyską jak Emily, nie tak idealną jak Emily. Od najmłodszych lat desperacko próbowałam zwrócić na siebie uwagę rodziców. Dążyłam do dobrych ocen, a nawet uprawiałam sport. Ale bez względu na to, jak bardzo się starałam, nie mogłam uciec od cienia Emily. Samanto, dlaczego nie możesz starać się bardziej jak Emily? To zdanie słyszałam wielokrotnie. Za każdym razem moje serce pękało trochę bardziej. Emily była moją siostrą bliźniaczką, ale wydawało się, że żyjemy w zupełnie innych światach. Jej świat tętnił życiem, był pełen przyjaciół i podziwu. Mój świat był szary, wypełniony samotnością i tęsknotą. W liceum ta różnica stała się jeszcze bardziej wyraźna. Emily została wybrana na przewodniczącą samorządu uczniowskiego i zdobyła liczne nagrody. Ja tymczasem siedziałam w kącie kółka plastycznego, rysując niezauważona. Rysowanie było moją jedyną ucieczką. Na płótnie byłam wolna. Mogłem tworzyć bez porównywania się do kogokolwiek, podążając za swoją wyobraźnią. Jednak nawet ten talent pozostał niezauważony przez moich rodziców. Sztuka. Co zamierzasz z tym zrobić w przyszłości, często powtarzał mój ojciec. Spójrz na Emily. Idzie do szkoły medycznej. Tak właśnie wygląda dobra przyszłość. Za każdym razem, gdy słyszałem te słowa, moje serce zamykało się jeszcze bardziej. Czułam wstyd, że nie jestem w stanie spełnić oczekiwań moich rodziców. Że nie mogę być taka jak Emily. Ale jednocześnie byłam zła, że nie mogli zaakceptować mnie taką, jaką jestem. Moje relacje z Emily były skomplikowane. Kochała mnie, to było pewne. Ale czuła też nasze różnice. Czasami jej próby pocieszenia mnie kończyły się większym bólem. Jej współczucie pogłębiało przepaść między nami. Samanto, w porządku. Emily często powtarzała, że masz inne talenty. Ale za tymi słowami zawsze wyczuwałam to, co sugerowała, ale nie tak bardzo jak ja. W naszej ostatniej klasie liceum ukończyłyśmy szkołę w tym samym czasie. Podczas ceremonii Emily wygłosiła mowę jako wyróżniona uczennica.
Siedziałam na widowni i patrzyłam, jak nasi rodzice dumnie na nią spoglądają. W tamtej chwili czułam się zupełnie niewidzialna. Po ceremonii ukończenia szkoły moi rodzice zorganizowali dla Emily wielkie przyjęcie. Dom wypełnił się uroczystym nastrojem, a ja zamknęłam się w swoim pokoju i rysowałam. Nikt mnie nie szukał. Tej nocy, gdy leżałem w łóżku, zastanawiałem się nad moim 18-letnim życiem. Zawsze ukryta w cieniu Emily, niezdolna do spełnienia oczekiwań rodziców, walcząca o odnalezienie własnej wartości. Myśl o dalszym życiu w ten sposób ściskała moje serce bólem. Ale w tym bólu narastała determinacja. Koniec z życiem w czyimś cieniu. Przyrzekłem żyć własnym życiem. Wtedy jeszcze o tym nie wiedziałam, ale ta decyzja diametralnie zmieni moje życie. I otworzy drzwi do ukrytej prawdy o naszej rodzinie. Tydzień po ukończeniu studiów nasze życie zaczęło przybierać nieoczekiwany obrót. Podczas śniadania mój ojciec nagle wstał i ogłosił coś ważnego. Aby uczcić doskonałe oceny Emily, postanowiliśmy wybrać się na rodzinną wycieczkę na Hawaje. Emily wiwatowała, a mama roniła łzy radości. Tymczasem ja właśnie mieszałam płatki śniadaniowe. Samantha, mój ojciec, zwrócił się do mnie. Przepraszam, ale czy mógłbyś zostać w domu i popilnować domu? W tym momencie czas jakby się zatrzymał. Okrzyki Emily i łzy mojej matki ucichły. Słyszałem tylko słowa ojca. Opieka nad domem, udało mi się powiedzieć. Tak, odpowiedział lekko ojciec. Ktoś musi opiekować się domem, prawda? Poza tym to podróż dla Emilii. Rozumiesz, prawda, rozumiesz? Co tu jest do rozumienia? Skończyłam studia tak jak ona. Też jestem częścią tej rodziny. Ale w tym momencie naprawdę czułam, że nie jestem częścią tej rodziny. Rozumiem, odpowiedziałam cichym głosem. Nikt nie wydawał się zauważać mojego zamieszania. Tego wieczoru, gdy moja rodzina się pakowała, zamknęłam się w swoim pokoju i stanęłam twarzą w twarz z płótnem. Energicznymi pociągnięciami wyrażałem swój gniew, smutek i samotność. Rozległo się pukanie i Emily weszła do mojego pokoju. Samanto, wszystko w porządku, w jej głosie zabrzmiała troska. Nie odwróciłam się i odpowiedziałam. Tak, wszystko w porządku. Baw się dobrze. Emily zawahała się, po czym powiedziała, przepraszam. Rozmawiałam z tatą, ale... W porządku, przerwałem jej. Naprawdę nic mi nie jest. Idź i baw się dobrze. Emily westchnęła i wyszła z pokoju. Cieszyłam się, że próbowała porozmawiać z tatą w moim imieniu. Ale jednocześnie wiedziałam, że to nic nie znaczy.
Moja obecność była tak mało znacząca w tej rodzinie. Następnego ranka, gdy moja rodzina wyszła, stanęłam w drzwiach. Matka przytuliła mnie i powiedziała: trzymaj się, a ojciec tylko poklepał mnie po ramieniu. Emily wyglądała przepraszająco. Po ich wyjściu w domu nagle zrobiło się bardzo cicho. Po raz pierwszy poczułem się naprawdę samotny. Ale jednocześnie poczułem dziwne poczucie wolności. W tym tygodniu byłem całkowicie wolny. Przez pierwsze 2 dni zamknąłem się w swoim pokoju i kontynuowałem rysowanie. Zapomniałem o posiłkach, po prostu stając przed płótnem. Trzeciego dnia po raz pierwszy wyszedłem na zewnątrz. Spacerowałem po pobliskim parku, patrząc na błękitne niebo. Zastanawiałem się, czy niebo na Hawajach jest jeszcze bardziej niebieskie. Czwartego ranka wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Zadzwonił dzwonek do drzwi. Ostrożnie otworzyłem drzwi. Stała tam kobieta, której nie rozpoznałem. Ale gdy tylko zobaczyłem jej twarz, sapnąłem. Wyglądała jak starsza wersja mojej matki. Witaj, Samanto, kobieta uśmiechnęła się uprzejmie. Jestem kuzynką twojej matki, Caroline. Zaniemówiłam. Nigdy nie słyszałam, żeby moja matka miała kuzynkę. Mogę wejść? Zapytała Caroline. Mogłam tylko skinąć głową. Kiedy Caroline weszła do salonu, rozejrzała się. Potem jej wzrok padł na moje obrazy na ścianie. Są wspaniałe, wykrzyknęła. Narysowałaś je, nieśmiało skinąłem głową. Tak, to tylko hobby. Caroline spojrzała mi prosto w oczy. To nie jest tylko hobby. To talent, Samanto. Te słowa głęboko mnie poruszyły. Nigdy nie byłam tak chwalona przez rodziców. Caroline zaczęła chętnie pytać o moje obrazy, techniki, źródła inspiracji i moje marzenia na przyszłość. Powoli otworzyłem się i zacząłem dzielić się swoimi przemyśleniami. Gdy rozmawialiśmy, poczułem, że ogarnia mnie dziwne uczucie. Caroline słuchała mnie jak wieloletnia przyjaciółka, a jej oczy wyrażały zrozumienie i empatię. Samantha, powiedziała Caroline poważnie, masz wielki talent, powinnaś mieć możliwość jego rozwijania. Mówiąc to, wyjęła czek z portfela. To jest na pielęgnowanie twojego talentu. Caroline zaoferowała mi czek. Byłem zszokowany, gdy zobaczyłem kwotę. 50 000. To było niewiarygodne. Ale, jąkałam się oszołomiona. Nie mogę przyjąć takiej kwoty. Caroline uśmiechnęła się delikatnie. Przyjmij je. To inwestycja w twoją przyszłość. Wierzę w ciebie. Łzy napłynęły mi do oczu. Po raz pierwszy w życiu ktoś dostrzegł mój talent i uwierzył w moją przyszłość.
Caroline przytuliła mnie i wyszeptała, jesteś wyjątkowa. Samanto. Nie zapominaj o tym. Po jej wyjściu przez chwilę wpatrywałam się w czek. Ten kawałek papieru może zmienić moje życie. Ta myśl przyprawiła mnie o szybsze bicie serca. Jednak czułam też niepokój. Jak zareagowaliby moi rodzice, gdyby się dowiedzieli? Co pomyślałaby Emily i dlaczego Caroline nagle się pojawiła i dała mi tak dużą sumę pieniędzy? Pytania bez odpowiedzi kłębiły się w mojej głowie. Ale jedno było pewne, w moim życiu nadchodziła wielka zmiana. W dniu, w którym moja rodzina wróciła z Hawajów, poczułem miażdżący niepokój. Jak powinienem wyjaśnić wizytę Caroline i czek? Czy w ogóle było co wyjaśniać? Dźwięk otwieranych drzwi wejściowych wypełnił dom wesołymi głosami. Emily weszła jako pierwsza, jej twarz była opalona, uśmiechnięta. Samantha. Wróciłam, rzuciła się, by mnie przytulić. Odsunęłam się lekko i tylko skinęłam głową. Na twarzy Emily pojawiła się chwila zakłopotania, ale szybko wróciła do swojego zwykłego uśmiechu. Nasi rodzice również weszli z bagażami. Moja matka wyglądała na zmęczoną, ale ojciec był dostojny jak zawsze. Samanto, czy w domu wszystko w porządku? Zapytał mój ojciec. Tak, nie było żadnych problemów, odpowiedziałam gładko. To dobrze, powiedział. I to był koniec rozmowy. Moja rodzina zaczęła się rozpakowywać i dzielić wspomnieniami z podróży. Obserwowałem z daleka ich radosne twarze. Ponownie zastanawiałem się, czy naprawdę należę do tej rodziny. Podczas kolacji siedzieliśmy przy stole, jakby w oddzielnych światach. Moi rodzice i Emily rozmawiali podekscytowani o Hawajach, podczas gdy ja jadłam w milczeniu. Ale ta spokojna chwila nie trwała długo. Co to za głos mojej matki nagle się podniósł, przeglądała stertę poczty na stole i znalazła czek. Serce zaczęło mi walić. Zupełnie zapomniałem o czeku Caroline. Ojciec podniósł czek i jego oczy rozszerzyły się. 50 000. Zaadresowany do Samanthi. O co w tym wszystkim chodzi? Atmosfera w pokoju zamarła. Emily wpatrywała się we mnie w szoku. A w oczach naszych rodziców pojawiła się podejrzliwość. Wziąłem głęboki oddech i powoli zacząłem wyjaśniać. O wizycie Caroline, o tym, jak chwaliła moje obrazy i jak chciała, żebym wykorzystał ten czek do rozwijania mojego talentu. Gdy skończyłem, zapadła długa cisza. Wydawała mi się bardzo długa. Nagle odezwała się Emily. Czy to nie niesprawiedliwe otrzymać tak dużą sumę od nieznajomego, gdy nas nie było?
Byłam zszokowana, widząc moją siostrę. W jej oczach widać było zazdrość. Emily, powiedziałam cicho, dostałaś w prezencie wycieczkę na Hawaje. To jest prezent dla mnie. Ale nie tylko twój, Emily podniosła głos. Jesteśmy bliźniaczkami, prawda? Powinnyśmy się wszystkim dzielić. Poczułem narastający gniew. Dzielić? Do tej pory wszystko zmonopolizowałaś. Miłość, uwagę i podziw naszych rodziców. Tym razem to moje. Samanto, głos ojca był ostry. O co chodzi z tym nastawieniem, przeproś Emily. W tym momencie coś we mnie pękło. Emocje, które tłumiłam przez lata, przepełniły mnie. Przeprosić? Ja wstałem, mój głos drżał. Kto powinien przepraszać, kto zawsze mnie lekceważył, cenił tylko Emily, nigdy nie rozpoznał mojego talentu i nadal ignorował moje istnienie. Rodzice spojrzeli na mnie ze zdziwieniem. Emily wyglądała, jakby miała się rozpłakać. Wy wszyscy, kontynuowałem. Czy kiedykolwiek naprawdę mnie kochaliście? A może widzieliście we mnie tylko cień Emily? Moja matka zaczęła mówić, ale jej przerwałem. Wystarczy. Nie chcę już być z taką rodziną. Z tymi słowami pobiegłam do swojego pokoju. Zamknęłam drzwi, upadłam na łóżko, a moje długo powstrzymywane łzy popłynęły swobodnie. Po chwili rozległo się pukanie do drzwi. To był głos Emily. Samantha. Możemy porozmawiać? Zawahałam się, ale w końcu otworzyłam drzwi. Oczy Emily również były czerwone od płaczu. Przepraszam, powiedziała cichym głosem. Ja też się z tym zmagałam. Czekałem w milczeniu. Aż się odezwie. Oczekiwania naszych rodziców były zbyt duże. Ale zazdrościłem ci. Wydawałaś się żyć tak swobodnie. Zaskoczyły mnie jej słowa. Nigdy nie przypuszczałem, że Emily może być o mnie zazdrosna. MY. Naprawdę się nie rozumieliśmy, mruknąłem. Emily skinęła głową i zbliżyła się do mnie. Nagle mnie przytuliła. Czy nie możemy zacząć od nowa, wyszeptała. Jak prawdziwe siostry, odwzajemniłam uścisk i cicho przytaknęłam. Czułam, jak lata nieporozumień i zazdrości zmywają się wraz z naszymi łzami. Jednak ten przejmujący moment pojednania był krótkotrwały. Następnego dnia wyszła na jaw jeszcze bardziej szokująca prawda. Przy śniadaniu nasz ojciec zaczął z poważną miną. Samanto, Emily, muszę wam coś powiedzieć. Spojrzałyśmy na siebie z niepokojem. O wczorajszej kobiecie.
Caroline, zaczął, ostrożnie dobierając słowa. Prawda jest taka, że to ona jest twoją prawdziwą matką. Powietrze w pokoju zamarło. Emily i ja zesztywniałyśmy jak rażone piorunem. Co, jak to, Emily zapytała drżącym głosem? Nasza matka, która nas wychowała, zaczęła tłumaczyć przez łzy. Ona i Caroline są siostrami. Caroline zaszła w ciążę, gdy byłyśmy niezamężne. Aby chronić reputację rodziny, postanowili nas adoptować. Ale dlaczego teraz? U Caroline niedawno zdiagnozowano poważną chorobę, odpowiedziała. Chciała, żebyś poznał prawdę. To wyznanie wywróciło nasz świat do góry nogami. Wszystko, w co wierzyliśmy, runęło w jednej chwili. Wstałem i zataczając się wyszedłem z pokoju. Emily poszła za mną. Wyszliśmy do ogrodu i usiedliśmy obok siebie w milczeniu. Emocje nie do opisania słowami wirowały w nas. Samanto, powiedziała cicho Emily. Co powinnyśmy teraz zrobić? Wypuściłam głęboki oddech. Szczerze mówiąc, nie wiem, ale jest jedna rzecz, której jestem pewna. Czego, że mamy siebie nawzajem. Emily uśmiechnęła się lekko i ścisnęła moją dłoń. W tym momencie poczułem, że naprawdę staliśmy się siostrami, nie tylko z krwi, ale połączeni sercem. I byłyśmy gotowe wkroczyć razem w nowe życie. W tygodniach następujących po objawieniu, nasz dom był jak cicha burza. Z pozoru codzienne życie toczyło się dalej, ale pod spodem zachodziły znaczące zmiany. Emily i ja zaczęliśmy spędzać ze sobą więcej czasu niż kiedykolwiek wcześniej. Rozmawialiśmy o aspektach naszego życia, których nigdy nie znaliśmy, odkrywając lata nieporozumień. Samanto, powiedziała Emily pewnego dnia, gdy weszła do mojego pokoju. Chcę zobaczyć więcej twoich obrazów. Zawahałam się, ale pokazałam jej mój szkicownik. Z poważną miną przyglądała się każdej stronie. To jest niesamowite, wykrzyknęła Emily. Dlaczego nie pokazałaś mi wcześniej? Wzruszyłem ramionami. Myślałam, że nikt nie będzie zainteresowany. Emily wyglądała na smutną. Przepraszam, ja też nie zauważyłam twojego talentu. Jej słowa rozgrzały moje serce. Poczułam, że w końcu otrzymałam uznanie, którego tak pragnęłam. Tymczasem nasze relacje z przybranymi rodzicami, Jamesem i Lindą, pozostawały skomplikowane. Nadal zachowywali się przepraszająco i wielokrotnie wyrażali swój żal. Jednak rany po latach bycia zaniedbywanym nie były łatwe do wyleczenia.
Zwłaszcza ja nie mogłem im wybaczyć. Dni faworyzowania Emily i lekceważenia mnie nie były czymś, o czym mógłbym zapomnieć z dnia na dzień. Pewnego wieczoru po kolacji James podszedł do mnie. Samanto, chodzi o twoje obrazy, zawahał się. Czy mógłbym zobaczyć twoje prace, jeśli nie masz nic przeciwko? Byłam zaskoczona, ale zachowałam spokój. Dlaczego interesujesz się teraz moimi obrazami? James westchnął głęboko. Popełniliśmy wiele błędów. Jednym z nich było przeoczenie twojego talentu. Pomyślałem, że może jeszcze nie jest za późno, by zacząć. Wpatrywałam się w niego. W jego oczach widziałam szczery żal. Jednak moje serce wciąż nie było uleczone. Pomyślę o tym, powiedziałam i wróciłam do swojego pokoju. Tej nocy długo konfrontowałem się ze swoimi uczuciami. Czy mogłem wybaczyć Jamesowi i Lindzie? Czy możliwe było zbudowanie z nimi nowych relacji? Odpowiedź nie była łatwa do znalezienia. Ale jednego byłem pewien. Nie chciałem dłużej żyć w czyimś cieniu. Moje życie należało do mnie. Następnego dnia zaprosiłem Emily, aby wyszła ze mną. Naszym celem był dom Caroline. Dom naszej prawdziwej matki. Kiedy nacisnęliśmy dzwonek do drzwi, mocno chwyciliśmy się za ręce. Drzwi się otworzyły i pojawiła się w nich Caroline. W jej oczach pojawiły się łzy. Samantha. Emily, powiedziała drżącym głosem. Dziękuję, że przyszłaś. W milczeniu przytuliłyśmy Caroline. W tym momencie ogarnęły nas emocje wykraczające poza słowa. Wypełnienie lat pustki zajmie trochę czasu. Ale ten uścisk był jak obietnica nowego początku. Gdy weszliśmy do domu Caroline, zauważyliśmy, że ściany były pokryte obrazami. Ona też była artystką. Kiedy zostałeś poczęty, Caroline, zaczęła drżącym głosem. Byłam młoda i niedojrzała. Nie sądziłam, że mogę dać ci najlepsze życie. Emily i ja słuchałyśmy cicho. Caroline opowiadała o kulisach swojej decyzji. O jej późniejszym życiu. I o tym, jak nadal nad nami czuwała. Ale moja decyzja musiała cię zranić, powiedziała, ocierając łzy. Zwłaszcza ciebie, Samanto. Przepraszam. Wzięłam głęboki oddech i powiedziałam, Caroline. Nie, mamo. Rzeczywiście zostaliśmy zranieni na wiele sposobów. Ale jestem wdzięczna, że dostrzegłaś mój talent i powiedziałaś nam prawdę. Emily również skinęła głową i dodała. Mamy teraz czas, by się poznać. Nie ma nic złego w tym, że zaczynamy powoli. Na twarzy Caroline pojawiła się ulga i ponownie nas przytuliła. Od tego dnia zaczęliśmy regularnie odwiedzać Caroline.
Uczyliśmy się od niej technik malarskich, słuchaliśmy opowieści o jej życiu i stopniowo pogłębialiśmy naszą więź. Jednak relacje z Jamesem i Lindą pozostawały skomplikowane. Starali się okazywać swoje wysiłki, ale lata nawarstwiały się, przez co trudno było to po prostu rozwiązać. Pewnego dnia Linda zapukała do drzwi mojego pokoju. Samanto, możemy porozmawiać? Jej głos był zabarwiony niepokojem. Zawahałam się, ale otworzyłam drzwi. Linda weszła i przez chwilę w milczeniu wpatrywała się w moje obrazy, po czym nagle zaczęła płakać. Przepraszam, Samanto, powiedziała ze łzami w oczach. Nie dostrzegłam twojego talentu, zignorowałam twoje uczucia. Byłam okropną matką. Usiadłam obok niej, zdezorientowana, ale spokojna. Ja też nie byłam idealna, powiedziałam cicho. Ale liczy się to, co zrobimy dalej. Linda spojrzała na mnie i lekko skinęła głową. Masz rację. Możemy zacząć od nowa, nie mogłem jej jednak wybaczyć. Biorąc pod uwagę długotrwały brak uczucia, przebaczenie nie było dla mnie opcją. Następnego dnia podjąłem ważną decyzję. Zebrałem Jamesa, Lindę i Emily i oświadczyłem, myślę, że nadszedł czas, abym opuścił ten dom. Po chwili ciszy James i Linda próbowali mnie przekonać, ale moja decyzja była już podjęta. Kilka dni później, wychodząc z domu, powiedziałem Emily, że idę na studia artystyczne. Odpowiedziała, że powinnaś rozwijać swój talent. Będziemy wspierać twoją decyzję przez cały czas i uściskała mnie podekscytowana. Gratulacje, starsza siostro. Będziesz fantastyczną artystką. Kilka miesięcy później zapisałam się na studia artystyczne i zaczęłam mieszkać sama. W nowym środowisku kampusu zaczęłam w pełni wyrażać swój talent. Emily poszła do szkoły medycznej i rozpoczęła swoją własną ścieżkę. Moja relacja z Caroline również stopniowo się pogłębiała i stała się ważną częścią naszego życia. Pewnego dnia moje prace zostały zaprezentowane na wystawie uniwersyteckiej. Ku mojemu zaskoczeniu przyszły na nią Emily i Caroline. Widok ich stojących przed moimi obrazami i wzruszenie rozgrzało moje serce. W głębi duszy czułam, że to moja rodzina. Może nie jest idealna, blizny mogą pozostać. Ale taka jest nasza rzeczywistość, a akceptując ją i idąc naprzód, wierzę, że możemy stać się silniejsi. Emily podeszła do mnie i chwyciła mnie za rękę. Przebyliśmy długą drogę, prawda? Szepnęła. Uśmiechnąłem się i skinąłem głową. Tak. Przeszliśmy. Ale prawdziwy początek zaczyna się teraz.